Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenetów, Sarmatów, drodzy Państwo, Polaków, Słowian. Witamy wszystkich na szóstym nadzwyczajnej Radzie Senatu Korony Królestwa Polskiego-Lehii. Jesteśmy w skromnym gronie, ale vis-a-vis mnie siedzi marszałek Sejmu Walnego, który będzie miał przyjemność za chwilę otworzyć, miejmy nadzieję, że przyjemność otworzyć tą szóstą Radę, a my tylko tutaj wprowadzeniem, zagajeniem, ale takim właściwie jeszcze nieoficjalnym, żebyście Państwo widzieli sprawy formalne, tak? Powagą majestatu królewskiego uznajemy, że wszystko odbyło się lege artis. Zwołaliśmy poprzez trzy wici na stronie www.metrykakoronna.org.pl. Można sobie sprawdzić, wejść trzy wici do Królewskiego Miasta Sławna. Zwołaliśmy tą szóstą sesję Rady Senatu, która zastępuje Sejm Walny w sytuacjach trudnych.
Przepraszam, że jeszcze przeszkadzam, ale mogłabym zrobić zdjęcie do kroniki, tak, żeby wydrukowali Państwo u nas salę.
Bardzo, bardzo prosimy. To możemy tu sobie staniemy na tle tutaj.
No właśnie, będzie ładniej uchwycić, to bym poprosiła.
Słuchajcie, staniemy sobie, słuchajcie, tutaj.
A nie przy tym?
Ale tu będzie tło.
Nie wiem, jak tam, tak, tylko że odbije się na twarzy, tak jak pani na przykład
Sklep.
To gdzie? To gdzie?
rzutnik, nie? Albo obok, ewentualnie, żeby nie na...
Niech pan... To tu, to tu.
No, można tak nawet po bokach tutaj tablicy, tylko właśnie, żeby...
Nie, tu, panie marszałku, Iwan tu na środku.
Bo to wchodzi na twarz, nie?
Ale tą laskę weź.
Pan z laską, niech pan weźmie laskę.
A moment, moment, niech pan nie rusza, niech pan nie, proszę nie ruszać.
Proszę nie ruszać.
To jest moja laska.
Dobra, żeby nie tak.
Proszę nie ruszać laski.
To panie Cezary, tutaj z tej strony, tak?
Nie, nie, tu.
A.
Się zachwiała.
Dobra, to pan tutaj stanie z laską. Też sobie tutaj zapuści. I niech pani jeszcze właśnie
Jeszcze bym właśnie tak, żeby załapać może ten troszkę.
Ale tam, żeby ten większy, lepszy tytuł był, tak?
przesuńmy się, żeby pani nas śledziła.
Żebym złapała tak, z tablicą.
Nie trzeba troszeczkę niżej?
Jeszcze jakby pan najwyżej. O.
Jeszcze pan Cezary.
Super. Dziękuję bardzo.
Tak?
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
To ja dziękuję.
A można maila, to byśmy coś przesłali do was. Czy to ten, który my przesyłamy, mamy w kontakcie.
Na sekretariat mają Państwo, tak?
Tak, tak.
To tak. To my byśmy też wtedy poprosili, nie?
Okej.
Dzięki.
Dobra, drodzy Państwo, kontynuujemy. Może wyłącz Iwonko. To.